Cześć, jestem Patryk, a ty jesteś moim drogim widzem. Dzisiaj porozmawiamy sobie o roślinach na stanowisko słoneczne. Wczoraj dodałem film na stanowiska półcieniste i cieniste, a dzisiaj będzie o tych bardziej takich znanych roślinach, które się nadają właśnie idealnie do słońca. Pierwszą taką rośliną, a właściwie krzewem, jest tawuła japońska Gold Fame. Ma piękne, złociste liście i kwitnie na różowo. Kolejną rośliną jest lilia. Ta jest akurat w kolorze białym, ale nie sugerujcie się tym, ponieważ każda lilia nadaje się idealnie na stanowisko słoneczne. Może również rosnąć w półcieniu, ale lepiej kwitnie i się prezentuje na stanowisku słonecznym. Kolejną rośliną jest znana z babcinnych ogrodów malwa. Malwa dorasta do 2,5 metra wysokości w zależności od warunków i kwitnie, ma dużą gamę barw. Od żółci aż po nawet czerń. Są takie nie granatowe, tylko bordowe, takie ciemne bordo. I one również pięknie się nadają i wytrzymują właśnie suche stanowiska, bo ona po pewnym czasie ma wielkie korzenie, których jest na dodatek trudno usunąć, więc ta roślina jest bardzo wytrzymała. Kolejną mniej znaną rośliną jest liatra kłosowa. Są w kolorze białym i fioletowym. Również pięknie rośnie i prezentuje się przede wszystkim na słońcu w kompozycji z białymi lub fioletowymi roślinami w zależności od odcienia, jaki będzie miał kwiat. Kolejną taką rośliną, którą uwielbiają koty, jest kocimiętka. Pięknie kwitnie na kolor fioletowy, znosi przede wszystkim suszę i jest bardzo odporna na wszelkie warunki klimatyczne. Nie wymarza, nie potrzebuje dużo wody. Jest po prostu, rośnie idealnie. Kolejną taką rośliną jest łubin. Tak się, teraz jest mały, bo on był dopiero jakiś miesiąc temu wysiany z nasion, ale tak to tworzy takie piękne, duże kępy potem i kwitnie, oj, różne kolory. I pomarańczowy, i niebieski, i fioletowy, i biały. W różnych kolorach łubin może być. I również wytrzymuje suszę, ale od czasu do czasu należy go podlewać.
I ostatnią moją ulubioną rośliną jest goździk kamienny, brodaty inaczej zwany. On również pięknie się prezentuje w pełnym słońcu. Idealnie nadaje się na rośliny jako naskalniak. Polecam go każdemu, ponieważ pięknie, długo kwitnie i szybko się rozsiewa. Moi drodzy, zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmów. Oczywiście subskrybujcie i dawajcie łapki w górę, jeśli Wam się podobało, i komentujcie. Dziękuję i pozdrawiam Was bardzo serdecznie.